Dobrze, kochani, kolejny tydzień za nami. Mam nadzieję, że udało Wam się i trochę odpocząć przez te minione ostatnie 4 dni, trochę takiej duchowości eucharystycznej nieco więcej złapać. Właśnie przez to, że mieliśmy uroczystość Najświętszego Ciała i Krwi Pańskiej. A mijający tydzień, no właśnie, zaprasza nas do tego, żebyśmy próbowali zastanowić się nad rozumieniem, naszym rozumieniem Bożego Miłosierdzia, bo często, co pewnie jest bardzo naturalne w naszym życiu, próbujemy wszystko sobie uporządkować, tak? Zwłaszcza jeżeli ktoś ma umysł ścisły, to wiadomo, wszystko musi być w tych odpowiednich szufladkach, wszystko musi być zdefiniowane, określone, ja muszę mieć jakby świadomość, to wtedy przeżywanie mojej wiary jest zupełnie jakby inne. A jak coś jest takie nie do końca opowiedziane, dopowiedziane, zrozumiane, to wtedy albo faktycznie biorę to typowo na wiarę, jeżeli jeszcze taka postawa jest we mnie, to Bogu dzięki, albo często to jest na takiej zasadzie, że nie próbujemy danego tematu zgłębiać, bo w pewnym momencie zaczyna boleć nas głowa od samego myślenia i wolimy danego tematu, no właśnie, nie poszerzać. I teraz ten miniony tydzień jakby pokazał nam kilka takich sytuacji. One są oczywiście zaczerpnięte na podstawie i Słowa Bożego, i na podstawie dzienniczka siostry Faustyny, które z jednej strony mogą nam przeszkadzać w rozumieniu rzeczywistości Bożego Miłosierdzia i takie, które mogą nam jakby pomagać, jeżeli je wykorzystamy w odpowiedni sposób. Po pierwsze, pewnie taką rzeczą trudną, z którą mamy doświadczenie życiowe, to jest to, żeby przyjmować wolę Pana Boga w każdej sytuacji, w jakiej się znajdujemy. Tak? Oczywiście czasami można dyskutować i zastanawiać nad tematem, czy to doświadczenie jest wolą Pana Boga. Oczywiście Pan Bóg, i tutaj to jest jakby punkt wyjściowy, nigdy nie chce zła człowieka. Czyli nie ma czegoś takiego, że Pan Bóg jakby celowo dopuszcza na nas zło. To jest absolutnie jakby niepoprawne myślenie. Pytanie jest, w jaki sposób my się zachowamy wobec zła. To znaczy, jaka jest nasza postawa. To jest ewentualna ta próba, o której słyszymy. Tak? To nigdy nie jest, że Pan Bóg ma teraz listę pokus, listę porażek, nie? I tak jak nie? W przypadku Hioba, nie? Posyłamy. Tu pierw ci zabijemy dzieci, potem zabijemy ci cały twój tam dobytek zwierzęcy, potem jeszcze popsujemy ci dom, zabierzemy ci zdrowie i zobaczymy, co się będzie działo. Nie? Więc jakby co, Pan Bóg nie ma takiej listy dla każdego z nas przygotowane, tylko wtedy, kiedy przychodzi na nas właśnie choroba, utrapienie, prześladowanie czy cokolwiek innego, to wtedy jaka jest nasza postawa wobec tego zła, które się dzieje. I wtedy właśnie to jest to pytanie, czy my potrafimy przyjąć i czy my potrafimy rozumieć sytuację, w której myśmy się znaleźli. Rozumieć nie po ludzku, ale właśnie w kategoriach Pana Boga, bo po ludzku my często nie uzyskamy odpowiedzi. Dzisiaj, jeżeli ktoś ma w sobie taką pobożność liturgii godzin, to w dzisiejszej godzinie czytań, w drugim czytaniu jest list świętego Justyna, który mówi rzeczy niesamowite, tak? Jak ja to sobie tak czytałem, to się zastanawiałem nad sobą, bo on pisze, że wie, że w tej chwili jest aresztowany, że to wszystko skończy się śmiercią, bo trwa prześladowanie chrześcijan. Zdaje sobie sprawę z tego, że najprawdopodobniej zostanie rzucony lwom. No i on konkluduje, jak ja bardzo tego pragnę. Mówię, oby lwy chciały jeść, nie? On mówi, a jeżeli nie będą chciały, to ja będę prowokował, tak? Jak ja bardzo chcę się spotkać z Chrystusem. Jak ja bardzo chcę, żeby to wszystko się już dopełniło, żebym ostatecznie mógł dać świadectwo, czyli umrzeć za Chrystusa i czym prędzej się z Nim w końcu spotkać. I on tam wymienia bez względu, czy będą mi wyrywali ręce i nogi, czy będą mnie łamali, czy będą mnie na kracie rozgrzanej palili, czy rzucą mnie lwom, nieważne. No, on jakby miał takie przeczucie, że trafi na arenę i będzie zjedzony przez zwierzęta. I to jest fenomenalne. Oby były głodne, a jak nie, to będę je drażnił, będę je prowokował. Niech one to czym szybciej zrobią, niech one się mną nie bawią, tylko niech mnie zabiją. Nie? No po prostu jest niesamowite, tak? I to jakby nie to pokazuje nie, że ten człowiek ma w sobie nie jakąś chorobę psychiczną, tylko on doszedł do tego, że dla niego jest zupełnie inny priorytet. On odkrył, co jest jakby celem życia, tak? I to nie jest tak, że on chciał umrzeć, w sensie, że on szukał sytuacji do umarcia, tylko teraz jest czas, kiedy go aresztowano i on doskonale wie, on tam się nie udawał. O, może ktoś się wstawi, może mnie zwolnią, może uda się uciec. Nie, mam dać świadectwo. Tak? Koniec, kropka. Teraz jestem do tego wezwany. To odczytałem, to jest znak czasu, to mam zrobić, tak? W związku z tym róbmy to czym prędzej. No na co czekamy, tak? Na co czekamy, tak? Gdzie są te lwy? Nie? To jest właśnie taka postawa. On zrozumiał, że to jest w tej chwili moment, w którym on faktycznie ma dać konkretne świadectwo. Tak? I w związku z tym bierzemy ten temat na klatę. To się dzieje, tak? Cierpienie, tak, boję się cierpienia, boję się tego wszystkiego, ale śmierć w tym momencie jest najlepszym rozwiązaniem. Dlaczego? Bo po drugiej stronie jest Chrystus. Koniec, kropka. Tak? W związku z tym, kiedy właśnie coś podobnego przychodzi na nas w życiu, to teraz pytanie, czy my mamy takie same podejście, nie? Bo właśnie nie chodzi o to, że mamy być masochistami, nie? O, jak ja lubię, kiedy się kłócą wszyscy ze mną i wszyscy mnie nienawidzą w rodzinie. O, jak ja to uwielbiam, jak się mój pracodawca nade mną znęca. Nie? I po prostu wracam do domu i o, a jak mi dobrze, nie? Wszyscy się dzisiaj ze mną chcieli pokłócić. Każdy chciał mnie okraść i tak dalej, nie? A ile rzeczy złych o mnie mówili. No, nie o to chodzi, tak? No bo to tak, to już jest chore, nie? Takie coś się leczy, nie?
Tylko teraz pytanie, czy ja właśnie odczytuję, do czego ja jestem w tym momencie wezwany, tak? Czy ta sytuacja oczyszcza teraz moją pychę, mój egoizm, moją miłość własną? A czy może to jest faktycznie moment, w którym ja mam dawać świadectwo? Właśnie nie oburmuszać się jak jakaś tam dziewczynka czy chłopiec, tylko faktycznie przyjąć to z uśmiechem i komuś błogosławić. Tak? To jest jakby odczytanie teraz, nie? W którym momencie ja jestem, co Pan Bóg chce pokazać mi, jaką szansę On mi daje. Znowuż, On nie jest prowokatorem sytuacji, tylko sytuacja się zadarzyła, a Pan Bóg mówi, okej, skoro to się dzieje, to spróbujmy to wykorzystać, tak? Może uda się w końcu oczyścić to zamknięte serce, tak? Albo może w końcu uda się powalczyć z jakąś tam twoją wadą, albo da się rozwinąć jakąś cnotę, tak? Skoro już jest ta okoliczność, to ją wykorzystajmy. Nie? To jest na takiej zasadzie, tak? Coś się dzieje, okej, spróbujmy to wykorzystać, nie? Więc to nie jest na takiej, mówię, żeby tutaj był pewien porządek, tak? Kolejna sprawa, którą faktycznie możemy jakby zobaczyć, no to jest właśnie ta nasza miłość. Miłość własna jest pewnie priorytetowa, ale niekoniecznie najlepsza. I to jest właśnie to, na ile my potrafimy teraz kochać tych, którzy są nam wrogami. Tak, tych, którzy są nam nieprzychylni. To jest nie, tutaj nie trzeba daleko szukać, nie? Bo my ciągle myślimy, wiecie, o tych wrogach Kościoła, krzyża, o tych, kto by nas tam prześladował, tak dalej, nie? Ja, to, że ci dziecko w domu zrobi scenę, to ci, że współmałżonek tam fuknie, wnuki faktycznie pokręcą nosem, bo, nie wiem, każesz im wspólnie pacierz mówić, czy cokolwiek innego. Jak tam się zachowasz, nie? Co tam się w naszym sercu rodzi, tak? Jaką tam przyjmujemy faktycznie postawę? Czy my jesteśmy w związku z tym autentycznymi uczniami Jezusa Chrystusa? Bo to, do czego jakby nas Boże Miłosierdzie zaprasza, to jest autentyzm. Tak? Co nas zachwyca w miłości Pana Boga? Autentyczność tej miłości. Tak? Pan Jezus naprawdę za nas umarł. Nie? On nie tylko mówił, ja za was umrę, to będzie bolało, to będzie straszne, jeja, ile krwi będzie. To nie jest takie, wiecie, opowiadanie w kółko, nie? A bez żadnego jakiegoś czegoś realnego. Wręcz to było faktycznie w drugą stronę. Prorocy zapowiadali, ale nie było wiadomo do końca, o co chodzi. Jezus mówił, ale apostołowie tak za bardzo nie kumają, o co chodzi. To się stało i teraz nagle, aha, to o to chodziło. Okej. No to faktycznie tak ostro pojechał Pan Jezus, nie? Z tą miłością do nas, tak? To jest jakby zupełnie, zupełnie inny poziom. Pytanie też, ile w tym wszystkim, no ja właśnie stawiam i znowuż wraca ta nasza miłość własna. Bo często jest tak, że faktycznie wymarzymy sobie coś w życiu. Nie? Wymarzymy sobie idealny obraz rodziny, idealny obraz małżeństwa, idealny obraz parafii, idealny obraz proboszcza, idealny obraz wszystkiego, a życie przychodzi i <laughs> Nici z obrazów <laughs> i nie ma nic, nie? Parafia nie jest idealna, proboszcz mnie nie zachwyca, jednak współmałżonek okazał się dalej, nie? Który nie tylko ma wspaniałe policzki i tam zapadnięty dołek, ale też ma swoje różki odpowiednie, nie? Ja też miałem być zawsze miły, fajny, dobry, starać się pomagać, a i też mi czasami nie wychodzi i ojej. No i idealnie nie jest, nie? Więc teraz pytanie, czy właśnie te pragnienia, które się we mnie rodzą, ta miłość własna, czy ja za wszelką cenę muszę dostosowywać świat do tego, co ja sobie wyobraziłem? Czy w pierwszej kolejności ja muszę rozpoznać, jaki jest świat, co mówi na to wszystko Pan Bóg i teraz dostosować siebie do tego, co przynosi mi natura, rzeczywistość wiary i tak dalej, i tak dalej. To jest to pytanie, nie? Bo można oczywiście, wiecie, to tam na przykład w historii były takie momenty, kiedy po prostu jak się ktoś uparł, to za wszelką cenę coś robiono. Na przykład, nie wiem, w Ziemi Świętej jak się jest, to zawsze zaczyna się po wylądowaniu z Tel Awiwu, jedzie się nad Morze Śródziemne i ogląda się Cezareę Nadmorską, tak dalej, tak dalej. Fajne, bardzo fajne miejscowości, które były budowane przez Rzymian. Między innymi Cezarea Nadmorska to jest miasto portowe, znaczy stare miasto portowe. Tam już oczywiście port nie istnieje. Dlaczego? Bo tam nie może istnieć port, tak? To było na takiej zasadzie, po prostu Rzymianie się uparli, tu będzie port. Dlaczego? Bo tu jest ładnie. Nie? Ale nikt nie zbadał tego, że akurat to była część brzegu, tak? Bo brzeg morski jest skonstruowany w dwa sposoby. Albo morze nanosi piach, albo odbiera. Tak? Porty się buduje w miejscach, gdzie morze odbiera piach, po to, żeby wejście do portu zawsze było bez piasku. A im się po prostu tam podobało, nie sprawdzili tego, że tu piach jest ciągle nanoszony i wiecie, i to jest taka robota głupiego, nie? Zbudowano port, co parę lat po prostu wielka akcja pogłębiania portu, bo nie mogą statki wpływać, nie? Można sobie coś takiego robić, można działać wbrew naturze, nie? Czy nawet niedaleko musimy szukać, nie? Wielkie akcje teraz, nie? Przychodzi troszkę więcej wody w Wiśle, wszyscy co się wzdłuż rzeki zbudowali, <gasps> zalewa nas i tak dalej. No jakoś od 2000 lat dziwnym trafem ludzie tu nie budowali. Nie wiedzieć dlaczego, nie? Jakoś tak przeczuwali, że blisko rzeki, która ma naprawdę nieregulowany poziom, to czasami woda faktycznie może cię w sypialni zastać, nie? A nagle dzisiaj postanowiliśmy tam zbudować, wszyscy są zdziwieni, nie? Więc jak zaczynamy działać wbrew naturze, tak wbrew temu, jak jesteśmy stworzeni, kim jesteśmy, jak działamy, no to się nie dziwmy, że wtedy to jest taka robota wariata, nie? To samo dotyczy życia duchowego, tak? Jeżeli robisz coś, co nie jest w twojej naturze, nie jest w drodze twojego powołania, no nie dziw się, że to jest robota wariata. Nie? Bo to wtedy nie będzie przynosiło żadnych owoców. Ty się frustrujesz, że ci to nie wychodzi, nie? Frustrujesz jeszcze innych swoją frustracją i tak, nie? W kółko się nakręca wszystko. Totalnie, totalnie bez sensu.
Rzecz, którą pięknie możemy odkrywać w tematyce Bożego Miłosierdzia, czy w ogóle w rzeczywistości Pana Boga. Tutaj was odwołuję, to jest troszeczkę już tak z pogranicza między filozofią a teologią. Przymioty Pana Boga. Nie? Jakie są cechy Pana Boga? Nie? No, oczywiście my byśmy mogli powiedzieć tak, Bóg jest miłością, to prawda, to jest teologia katolicka, tak? Ale teraz ogólnie rzecz ująwszy, jaki jest Pan Bóg? Wszechmocny, wszechwiedzący, wszechobecny, nieskończony, tak? Tych przymiotów jest całe mnóstwo i teraz jakby zastanawiać się nad każdym z nich, to my jesteśmy w stanie właśnie zachwycić się właśnie tym, kim jest Pan Bóg, tak? Ale co więcej, to właśnie w tematyce Bożego Miłosierdzia możemy zobaczyć tego Boga, który jest właśnie wszechwiedzący, tak? Boga, który przenika ludzkie serce, tak? Boga, który zna, co się dzieje, nie tylko w tym, co zewnętrzne. Właśnie to jest coś, co dzisiejsza Ewangelia troszeczkę nas wprowadza. Góra Ośmiu Błogosławieństw, uważam, nie jest cały czas przez nas odkryta. To jest góra, która od 2000 lat cały czas jeszcze stoi i czeka na swoje odkrycie. I nie chodzi tylko o geologów czy archeologów, ale chodzi przede wszystkim o to, co tam zostało powiedziane. Bo my zachwycamy się tymi ośmioma błogosławieństwami, ale my jakby nie widzimy, że to jest klucz do rozumienia Nowego Testamentu. To jest klucz do rozumienia całego nauczania Jezusa Chrystusa. To, co robi Jezus, jest swoistego rodzaju rewolucją. Z tego względu, że Chrystus przerzuca totalnie akcent. Co zrobił Jezus? Stary Testament buduje na przykazaniach z pierwszego przymierza, jakie się dokonało za pośrednictwem Mojżesza. Dekalog i wszystkie inne prawa, które z tego przymierza wynikały. W czym był problem Izraelitów? Oni zawęzili to do prawa, czyli do praktyk religijnych. Jeżeli praktykuję, to jestem dobrym Żydem. Jeżeli nie praktykuję, jestem złym Żydem. Nieważne, co się w moim sercu dzieje. Ważne, że praktyka została zachowana. To, co robi Jezus, to mówi tak, wszystkie przykazania Starego Testamentu są ważne. One są istotne, one wyrażają pewną prawdę. One porządkują naszą naturę, naszą świadomość, to kim jesteśmy jako ludzie. Ale teraz ja wam jeszcze mówię 8 błogosławieństw. Postawy serca. Ja wam mówię, jaka intencja, czy jaka postawa w tobie powinna się rodzić. Kiedy jesteś prawdziwie błogosławiony. To jest rzecz rewolucyjna, która się dokonuje w Chrystusie. I to jest coś, co Jezus we wszystkich innych nauczaniach jakby cały czas pokazuje. Na co Jezus zwraca uwagę? Właśnie, czy kochasz bliźniego? Czy kochasz Boga? Nie czy składasz Mu ofiary w odpowiedni sposób, w odpowiednim czasie, w odpowiedniej ilości, ale czy w tym wszystkim Go kochasz? Tak? Czy kochasz człowieka?
Czy tylko i wyłącznie wypełniasz prawo, bo tak Bóg kazał? Nie? Co robi Jezus? On właśnie obnaża serca uczniów, apostołów, on obnaża serca faryzeuszów, uczonych w piśmie, tych, którzy do Niego przychodzą. Tak? Wychwala tych, których Stary Testament w tradycji żydowskiej by nie wychwalał, a gardzi tymi, którzy faktycznie, teoretycznie są ojcami narodu. W związku z tym to, co robi Jezus, jest rzeczą właśnie, która przerzuca całkowicie tą rzeczywistość. Bóg dostrzega każdą drobnostkę. W tym, co dobre, ale także w tym, co złe. Bóg bardziej chce pamiętać nasze dobro, ale też nie zapomina o tym, co było złe. Tak? Bóg nie jest naiwny w tym wszystkim, co robi, w tym, w jaki sposób chce nas prowadzić. I teraz coś, co wydaje mi się tematem niesamowicie wyjątkowym, tematem na temat, który można w ogóle byłoby stworzyć czy rekolekcje parafialne, czy jakieś takie rekolekcje wyjazdowe, to jest pytanie o to, czy w rzeczywistości relacji z Panem Bogiem, w rzeczywistości wiary, mówimy o temacie miłosierdzia, czy my potrafimy odpocząć? Czy spotykanie z Bogiem powoduje to, że my odpoczywamy? Czy modlitwa jest dla nas momentem odpocznienia, czy kolejnym różańcem, który faktycznie w wersji pompejańskiej mówi: Boże, zaraz zasnę. Nie? Jaką przestrzenią jest modlitwa? Tak? Z tego względu, że jeżeli to jest spotkanie z kochającą osobą, tak? To znaczy, że to powinno być spotkanie, w którym my odpoczywamy. Myślę, że to już jest kwestia tego, jak formujemy naszą duchowość. To jest kwestia pewnego przepracowania tej rzeczy. Tak? Ale niemniej jednak modlitwa powinna budzić w nas odpoczynek. Ja osobiście miałem takie doświadczenie w czasach seminaryjnych. No nie oszukujmy się, wtedy może było jakby to bardziej uporządkowane z tego względu, że nas regularnie prowadzili ojcowie duchowni. Dzisiaj faktycznie mam swojego kierownika duchowego i spowiednika, no ale spotykam się z nim tam raz na 2 tygodnie, raz na 3 tygodnie, co jakby jest takim czasem, no za mało, jakby widzę, że to teraz, żeby to jakby dobrze ogarnąć, to trzeba byłoby co najmniej się z nim spotykać tak 2 razy w tygodniu, no i tak zasadniczo o połowę mniej roboty mieć, nie? <laughs> To wtedy faktycznie możemy myśleć o jakimś takim naprawdę pogłębionym życiu duchowym, co nie znaczy, że go nie ma wcale, tak? Ale też ja cały czas odkrywam tą tajemnicę bycia księdzem diecezjalnym. Ja nie jestem zakonnikiem, ja nie jestem w zakonie kontemplacyjnym. Ja jestem księdzem diecezjalnym, w związku z tym ja jestem wezwany do tego, aby na pierwszej linii frontu, za przeproszeniem, rękawy w górę i no, robimy, nie? Aż do upadłego. Owszem, tu można się zastanawiać, czy wszystko, co robimy, jest sensowne, czy faktycznie Pan Bóg tego chce, czy nie dałoby się tej pracy inaczej poukładać i tak dalej. To jest zupełnie inny temat, nie?
Ale niemniej jednak to jest jakby zupełnie inny sposób przeżywania tego. Ale w seminarium ja pamiętam to było genialne, kiedy przychodziło się do kaplicy i mogłeś tam spędzić spokojnie 2-3 godziny. Czas mijał tak, wychodziłeś z taką głową pomysłów, rozwiązań swoich spraw, z problemów. Jeszcze wychodziłeś wypoczęty, nawet kawy nie potrzebowałeś, nie? Tylko siadałeś do pracy, tam robiłeś dalej, nie wiem, praca magisterska, czy jakieś tam inne, nie wiem, do zaliczeń coś przygotować, tak dalej, czy tam jakieś inne sprawy, tak? Cokolwiek to było. Ja do dzisiaj pamiętam, to było niesamowite doświadczenie, więc to nie jest niemożliwe. Tylko teraz pytanie właśnie, no, bo na to trzeba czasu, nie? A my niestety jesteśmy, dobrze, Panie Jezu, 5 minut mam, okej. Nie? Czasami faktycznie się wchodziło do kaplicy na 5-10 minut, a się wychodziło po godzinie, po dwóch, tak? Ja pamiętam czasami, na przykład jak szedłem na ogród, na różaniec, to na różańcu ja na przykład chodziłem o 19 się wychodziło, ja niekiedy wracałem dopiero na modlitwę wieczorną o 21. Nie, jak się już brewiarz zaczynał, wieczorna kompleta, to tak jak wpada wtedy, nie? Ojciec duchowny spóźniony znowu, nie? <laughs> Tam były wtedy takie tam różne scenki rodzajowe. Ale właśnie, to jakby się w ogóle tego nie czuło, tak? Się kilometry robiło po ogrodzie biskupa, się chodziło tam ścieżki, mieliśmy wydeptane już i absolutnie to nie przeszkadzało. Tak? To było doświadczenie niesamowicie wyjątkowe, tak? Czasami ono mi się udaje, jak na przykład właśnie sobie na obóz pojadę, jak jestem na urlopie, to wtedy faktycznie, jak jest mniej obowiązków, tak spokojnie jest, nie? Brewiarz nie jest zapędzony, msza jedna w ciągu dnia, można ją przeżyć, się bardziej na niej skupić i tak dalej. Zupełnie, zupełnie inaczej wtedy to też wygląda. To jeszcze wracam do takiego doświadczenia, ale właśnie, czy my potrafimy odpoczywać na modlitwie? Nie? Jak my wychodzimy po mszy świętej, nie? Zbudowani, wypoczęci, czy sfrustrowani i jeszcze nam się bardziej nie chce, nie? Czy jak skończyliśmy poranny pacierz, czy nie wiem, fragment naszego podręcznika, to wtedy po prostu zapędzeni, zalatani z tyłu głowy, bo następne spotkanie, bo coś, bo coś, bo coś, bo coś. Nie? Jak funkcjonujemy? Warto właśnie może te tematy z tego Bożego Miłosierdzia, z tego tygodnia właśnie dla nas zaczerpnąć, bo tak jak tytuł właśnie jest, abyś zrozumiał, nie? Więc może warto nam właśnie jeszcze bardziej uczyć się, próbować rozumieć tajemnicę Bożego Miłosierdzia, aby ona nas jeszcze bardziej przenikała. Kochani, wszystkiego dobrego na ten tydzień. Zapraszam do wspólnej modlitwy.